Ta grupa, która uczestniczy w tych spotkaniach, będzie, chcąc czy nie chcąc, stanowiła pewną grupę liderów. Pojawia się coś takiego jak ta wrażliwość, empatia, która charakteryzuje każdego wolontariusza. Powinna przynajmniej charakteryzować. Z czego się bierze ta chęć działania? Wracając do tych podstaw, świat kiedyś był bardziej okrutny. Życie nie stanowiło takiej wartości jak w tej chwili. Nie podchodziliśmy do życia z takim wielkim szacunkiem. To już, jak powiedziałem, od czasów, kiedy wymyślono miecz, to zaraz za nim powstał pewnego rodzaju wolontariat. Byli to ludzie, którzy pomagali rannym, którzy w jakiś sposób ich leczyli, którzy pomagali tym, którzy stracili dobytek i tak dalej, i tak dalej. Potrafili się zorganizować, potrafili dla dobra sprawy podnieść na najwyższy szczebel te wartości, które w człowieku powinny być najważniejsze, czyli chęć niesienia pomocy innym, potrzebującym. Podłoże historyczne o tyle jest ważne, że pokazuje nam, że zmieniały się stroje, ustroje, mentalność, sposób informacji, a to, co w człowieku drzemie, w człowieku wrażliwym, zawsze pozostaje takie samo, prawda? W tej chwili nasze sposoby łączności są o wiele bardziej ułatwione i w ciągu jednego dnia, jak pokazała to młodzież w działaniu na przykład AKT przeciwko ograniczeniu dostępu do internetu i tak dalej, czy opłatach, potrafili się zorganizować w ciągu paru dni i stworzyć tak silny opór, że rząd ustąpił. Był to pierwszy, jak na razie niestety jedyny sukces młodych ludzi, którzy chcieli coś powiedzieć. Często słyszymy tych, którzy krzyczą głośniej niż inni i oni odnoszą jakiś taki spektakularny sukces. Ważne jest tutaj to, aby te doświadczenie życiowe innych i swoje zaczynać dość wcześnie.
Czyli wracając tutaj do tego pojęcia wolontariatu, to mamy możliwość nabycia pewnego rodzaju doświadczeń, które potem będą nam pomocne w dalszym życiu. Jak gdyby wcześniej wkraczamy w ten świat, który do tej pory dla nas był taki trochę z boku. W ten świat dorosłego życia, bo stykając się, bo mówię, pojęcie wolontariatu jest bardzo szerokie i możemy to odnosić do różnego rodzaju sfer działań, bo będzie to niesienie pomocy dzieciom, praca w szkołach, praca z ludźmi upośledzonymi, praca z ludźmi chorymi, praca, ale może być to też praca radosna, twórcza, organizowanie pewnego rodzaju działań o charakterze kulturalnym czy kulturowym, organizowanie działań o charakterze biznesowym. Będziesz potrafił pokierować grupą 10 ludzi i będziesz potrafił tak pokierować ich pracą, że będzie ona jak najbardziej efektywna. Powiedzmy przy zbieraniu darów dla Banku Żywności. To będziesz wiedział potem, gdzie tkwi błąd, prawda? Jeżeli coś nie wyjdzie. Będziesz wiedział, jak skorygujesz te działania potem w swoim dorosłym życiu, tym, że tak powiem, biznesowym. Bo ty nabędziesz już doświadczeń, już będziesz umiał kierować, będziesz umiał planować, będziesz umiał przeprowadzić na żywym organizmie doświadczenie, ale to doświadczenie wyniesione ze swojej pracy wolontariackiej będziesz mógł prowadzić u siebie z powodzeniem. To są korzyści takie w sferze biznesowej, bardzo namacalne i bardzo wyraźne, że szybko wchodzimy w ten świat dorosłych. Część ludzi będzie się odnajdywała zupełnie w innych zagadnieniach, będą świetnymi realizatorami pomysłów czy powiedziałbym innowacji w działaniu tych liderów. To ta praca w wolontariacie pozwoli im nabrać tych doświadczeń, które mogliby zdobywać potem w pracy latami. A wchodząc od razu do pracy, mają ze sobą bagaż doświadczeń, który pozwoli im na łatwiejsze odnalezienie się. Oni już będą wiedzieli, na czym polega ich praca. Oni już będą wiedzieli o tym, jakie niesie ze sobą zagrożenia, poznają ludzi i poznają te czynniki, które destabilizują, czy mogą destabilizować ich pracę. Będą mieli je wyrugować potem ze swojego życia zawodowego. Czyli ten aspekt wolontariatu i działania w wolontariacie nie zaczyna i nie kończy się tylko w tym momencie, w jakim chcemy go postrzegać. Czyli ktoś potrzebuje pomocy, ja mu go daję, ja mu dałem i nic z tego nie mam, tak?
To jest nieprawda. Albo prawda nie do końca. Bo pewnie, że nie wynosimy z tego działania żadnych wartości materialnych. Jeżeli nie dołożymy do tego typu działania swoich funduszy, bo to zawsze wiąże się jednak z uszczerbkiem materialnym, bo musimy dojechać, przejechać, absorbuje to nasz czas i tak dalej, i tak dalej. I sama myśl o tym, że moja praca, w cudzysłowie, jest chłop, któremu się chce pić. Niosę mu szklankę wody, on ją wypija, on jest zadowolony, bo napił się wody, a ja zrobiłem dobry uczynek jako wolontariusz i mu tą wodę zaniosłem i zamykamy temat, prawda? W takim uproszczonym schemacie. Ale po drodze niesienia tej szklanki możemy napotkać przeszkody typu kłoda pod nogą, rów, nie wiem, kałuża i niosąc tą wodę będziemy rozwiązywać te problemy dnia codziennego. Czyli już nabieramy pewnych doświadczeń i to jest ta korzyść, którą ciężko określić materialnie, a ona będzie w nas funkcjonować. Ale idąc po plaży, nagle widzimy wyrzuconego na brzeg wieloryba. I nagle budzi się w nas chęć pomocy. Ludzie potrafią się skonsolidować, potrafią ściągnąć koparkę, potrafią zapiąć pasy. Ktoś nosi wodę, żeby polewać tego walenia, ktoś przykrywa go mokrą płachtą, którą gdzieś znalazł. I nagle ci ludzie zaczynają działać. Potrafią podzielić się rolami. Ktoś potrafi nimi pokierować, ktoś potrafi to zrealizować. Jeden wymyśli, drugi to realizuje. W tym momencie mógł być chaos, prawda? Bo wszyscy wybiegali po wodę, a nikt by nie pobiegł po to, żeby zadzwonić po koparkę. Czy po jakiś sprzęt ciężki, żeby... I nagle zaczynamy łączyć to wszystko. Ci ludzie całkowicie sobie obcy. Nagle w tym momencie i w tym czasie stają się wolontariuszami. Potrafią ze sobą współdziałać i nagle tworzą mikroświat skoncentrowany na tym waleniu i na tych osobach, które tam są. Ale nasza reakcja ludzi wrażliwych powoduje to, że chcemy mu pomóc. Chcemy nieść wspólnie pomoc temu stworzeniu. I zaczynamy działać. Zaczynamy działać w grupie. Nagle pojawia się lider. Ten, który kieruje. Sam siebie, prawda? Nie przyprowadził kogoś za ucho i powiedział, to będzie wasz kierownik. Nie, nie. Nie ma tutaj takiego systemu. Ktoś naturalnie kreuje siebie na lidera. Ktoś naturalnie uruchamia wszystkie swoje Pokłady intelektualne po to, żeby zorganizować pracę. Ktoś inny powie, ja jestem mocny, silny, więc będę nosił wodę szybciej 4 razy, niż wykonuje to ten lider. I mówi, ty kieruj, a ja zaniosę, tylko pokaż mi, gdzie lać tą wodę, nie? Sam siebie ustawia w pewnym łańcuszku. Następny powie, ja mam zmysł techniczny i ściągnę i wiem, że jak będziemy kopać z tej strony, to łatwiej nam będzie go odholować. Ktoś inny będzie wiedział, jak założyć liny. Z doświadczenia życiowego, ze znajomości medycznej. Ale w tym momencie zaczynamy współdziałać. Zaczynamy tworzyć to, o czym tu i teraz rozmawiamy. Naturalne pojęcie wolontariatu, naturalne pojęcie działania w grupie i naturalna hierarchia. Kończy się zadanie, ludzie się rozchodzą, ale każdy się rozchodzi z pewnym doświadczeniem. On to doświadczenie zdobył. Bo facet, który nosi wodę, następnym razem powie, aha, dzwonił po koparkę, wie, gdzie ta koparka jest. Drugi facet, który zaczepił właściwie liny holujące, dał przykład mu, że tak ma to zrobić. Następny będzie wiedział coś tam. I wszyscy wyniosą z tego korzyść i to, o czym mówiłem, o tym doświadczeniu życiowym. Wyniosą coś, co im będzie przydatne potem w życiu. Odnalezienie środka, wspólnego mianownika dla pewnych działań przyniesie określony efekt, bo działanie w grupie, działanie w pewnym zespole jest właśnie tym miejscem, w którym od Was będzie zależało na stworzeniu atmosfery do pracy.
Die Welt lebt von Menschen, die mehr tun als ihre Pflicht. Kto próbuje? Kto wie już, co to znaczy? Kto przetłumaczył? Jaki jest głębszy sens tego zdania? Świat żyje z ludzi, którzy robią więcej aniżeli tylko obowiązki. Ja sobie to zinterpretowałem tak, jeżeli bym tylko właśnie, wiesz, powiedzmy wstawał, chodził do szkoły, czy tam później do pracy, robił to i tamto, to nic więcej nie przekazuję, nic więcej nie dokładam więcej niż normalny, standardowy człowiek. Tak jak to jest właśnie opisane, dokładnie tak też jest, że wolontariusz i inne wszystkie rodzaju prace Czy one są w jakimś sensie honorowane, czy nie, mają miejsce tylko przez ludzi, którzy właśnie robią coś więcej, dają z siebie więcej, obojętnie w jakiej formie, czy to jest forma czasowa, czy forma przekazywania wiedzy, czy forma przekazywania umiejętności. Obojętnie co, jeżeli robicie coś więcej, czyli jeżeli wstajecie trochę wcześniej może, albo idziecie później spać, w sensie takim, że ten czas angażujecie, dajecie coś innym z tego, żeby też mieli, to jest to już coś fajnego, tak? Uznanie to jest chyba to, co mówiłeś, to ostatnie, tylko po prostu ja to inaczej sformułowałem, bo nie przyszłem na to. Satysfakcja, wdzięczność, spełnienie, odpowiedzialność, nauka, rozwój, tutaj z ostatniego rzędu dziewczyny powiedziały, akceptacja znowu, większa wartość, własne doświadczenie, Ewelina, połączenie społeczne, kontakty, to też był Darek tutaj, możliwość wyrobienia się na różnych obszarach, możliwość wypróbowania się na różnych obszarach. Tutaj mi chodzi o to, że można w różnych instytucjach czy fundacjach się udzielać, po prostu tak, jak mi to pasuje, albo tak, jak na przykład chcę. W innych rzeczach. Wolontariat w Niemczech. Ja tutaj opisałem takich kilka głównych rzeczy, to znaczy tych, które znam, są mi bardzo znane, to są właśnie te Deutsche Lebensrettung Gesellschaft, to są właśnie dużo organizacji ratowniczych, tak? Czyli chodzi tutaj o tych, w Polsce się nazywają sanitariusze. W Niemczech jest to bardzo popularne, są trzy takie duże rzeczy, ASB się to nazywa, Johanniter, czyli johanitarze, coś takiego bym powiedział, i Salmanterzy, nie wiem, jak to przetłumaczyć, Salamater, coś takiego. To są też taki rodzaj pomagaczy organizacji ratowniczych. Jest dużo ochrony środowiska i zwierząt. Jakie korzyści? W Niemczech, mówię teraz o Niemczech, jakie korzyści są, jeżeli się prowadzi wolontariat, czy obojętnie, czy to jest zrzeszenie, czy to jest klub? W Niemczech <clears throat> zwolnienie z podatku częściowe. Okej, dobra. Zrzeszenie, powiedzmy, weźmy sobie zrzeszenie jakieś, które jest na bazie wolontariuszu. W Niemczech ma w jakiejś części zwolnienie z podatków, czyli wiecie, że wolontariusze w większości, nie wiem ile procent, ale wydaje mi się, że bardzo, bardzo dużo, może być 95% chyba, czy 98, żyją z jakich finansów? Kto ich finansuje? Państwo. Państwo, prywatni ludzie, przedsiębiorcy, czyli z datków, tak? Jakieś tam datki się mówi. Po niemiecku jest Spende, czyli datek. W jakiej formie, czy właśnie to są, mogą być rzeczy materialne, albo w większości, mówię, finansowe. I tak to się wszystko trzyma. Jeżeli by tego też nie było, jeżeli by nie było też, powiedzmy, nas, którzy od czasu do czasu coś tam dają, przekażą jakiś datek, to też by nie mogło funkcjonować.